Witajcie moi mili, ruszamy sobie z kolejnym odcineczkiem. Tym razem jest to Technomancer. Otóż tak, tylko nie bardzo pamiętam, w którym miejscu skończyliśmy i co to miałem zrobić ogólnie. Aha, już wiem. Tu coś było z tymi tutaj yy, pacanami od technomantów. Oni tutaj chcieli właśnie zadanie poboczne, o właśnie. Mistrz arentów, to te wszystkie sobie tutaj wyłączymy. I jedziemy te poboczne. No, ukryj. Mamy wielki mistrz, prawie zwyczajny. A, tak, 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 tak. Tu było ten <laughs> ulepszony kostur, yy, który nam nie wychodzi. Zatem, zatem podarujmy sobie go. Tylko czemu my... Okej. Okay. Zatem idziemy, idziemy, idziemy. Mm, tu są zadania. Chodźmy do nich, wpierw technomantów wszystkich, popytać się co i jak, w którą godzinę, w który jest... Chyba to była bitwa, nie?
Hi, Melvin.
Ah, so you're the one who's hoping to be our great master. You're so young. Not that it...
I agree. So why not test my knowledge?
Fair enough. An easy question. What is the name? And what percentage of the beautiful blue Earth is covered?
Eee, nie wiem, a skąd takie rzeczy wiedzieć, no co wy tej? osiemdziesiąt siedem?
The name of the mythical first man to enter space. What was it? Legend has it that he was an ancestor.
Alan Shepard!
Interesting. I believe three correct answers is good enough for me.
What the fuck?
I will ask one last question.
Pathfinder.
Yes, yes, you know much. Not all, but a lot. You must have been a conscientious student, but still too young to have the required knowledge. As such, my support.
Hej, czemu?
Hi.
Ah, so you're the one who...
I agree.
Fair enough. An easy question.
Ciało niebieskie? To jest raczej księżyc.
And what... The name of the mythical...
John Glenn, Yuri Gagarin.
Interesting. I believe three correct answers.
Mariner. Nie, Pathfinder.
You're indeed well-versed in astronomy, a rare quality in one so young.
O.
Perhaps there lies within you a strong link.
Masz moje poparcie. Widzicie? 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 Trochę, byś, trochę się geografii słucha i się trochę coś tam wie. Jeszcze wiem, że to chodzi o, o nasze Czasy, czyli wiecie, Gagarin to był jednak pierwszym w tym.
Hello, Zachariah. Whoever leads us must have perfected.
Then test me. Let my...
So let it be. We are, as technomancers, connected by a secret that we all... And what was the object the Great Master gave you during the ceremony?
O, bo ja ci pamiętam? Puchar wypełniony wodą chyba.
And what two oaths does the initiate recite? Were you daydreaming during your initiation? Oh, the wandering mind of youth, impatient to...
<laughs>
Hello, Zach. Whoever leads us...
Then test me.
So let it be. We are at... And what was the object the great...
Nie no, to był kielich wina, podawny tam, dobra, dajmy to.
And what two... Were you daydreaming?
Wiecie, to możemy się tak bawić w sumie.
Hello, Zach. Whoever...
Then test me.
So let it be.
Mm, oficer technomanta.
And what was the ob- And what...
Puchar wypełniony wodą.
Were you daydreaming?
Nie chcę mi się za bardzo tak myśleć o niej. Znaczy myśleć o niej. Nie chcę mi się za bardzo tego zadania wykonywać. Chodźmy. No w sumie. Ha, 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 ha. Dobra, nie no, skupmy się może trochę. Może to nam pomoże. Czekajcie, tutaj jest coś do, do zdobycia. No, bieraj to wszystko. Co on nam podał przecież? Ja nie pamiętam.
Hello, Zachariah. Who?
Then...
So let it be.
No i to chyba to łączy tajemnicę.
We are, as technomancers, connected by a secret that we all learned the same way.
Lekarz i pacjent.
And what was the object the Great Master gave you?
Yy, kielich wypełniony wodą.
And what two oaths?
No chyba...
I'm impressed.
A!
Perhaps I was wrong.
Jednak!
You seem indeed ready to initiate our newcomers.
Skupiłem się bardziej i się udało. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Tutaj, tu jest ten z kosturem. Ale dobra, no nie dam rady tego kostura naprawić bez zdobycia poziomu. Między innymi w naprawie, zatem weźmy go, spróbujmy naprawić. Nie uda nam się i go oddamy, no i tyle. Zwróć kostur technomanty i tyle, no. Jeju, jeden na dwunastu to się nic nie stanie takiego wielkiego. Czemu Andrew jest... Yy... Aha. No nie pamiętam, kim jesteś, Andrew. Yy... Gdzieś tutaj było. Nie, to nie. To, to, to.
Kurczę. Dziennik, o. Nie, to też nie to. Andrew, o właśnie, to jest to. On co tutaj ma? Mm, a nie pisze czym. Aha, to ma ten. Maczugę chyba tylko. Czekajcie, sprawdzimy sobie ekwipunek. Andrew. Ty masz ćwiekowana buława dwuręczna bodajże, tak? Tak, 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 ty masz dwuręczną. Albo ty ręki nie masz, no zapomniałem, sorry tej. A to masz toporek płaski. Czemu go nie miałeś? Hej, hej, hej. Chciałeś coś wykombinować? Ty masz ciężkie stalowe rzeczy. Zatem yy, obydwoje bądźcie do ataku. Dobra, oddajmy mu ten kostur.
Really? You want to become Great Master and this is the best you could do? Disappointing!
Dobra. Yy, I w ten oto sposób mamy tutaj zadanie, widzicie? Możemy zostać wielkim tym członkiem technomantów.
Greetings, Zachariah.
Witaj, witaj.
My congratulations, Great Master Zachariah. The decisions of the other Technomancers were sent to me, though I wish we could know that all of us, no matter how few, renew our vows before you to preserve the secret. I will, if it's your desire, ensure the communication between our brothers, and if you have any mission...
Melvin, thank you. Just let me know if anyone gets wind of threats or any sort of information that'll allow us to move.
Zarobiście, jesteśmy teraz... Yy, jesteśmy teraz właśnie tym nowym mistrzem. Nie mam tego pojęcia, jaki tutaj profit nam to daje, ale, ale sam fakt. Jesteśmy wielkimi mistrzami w bardzo młodym wieku. Nie zyskaliśmy przychylności wszystkich, no bo wiadomo, pieprzony kostur. Ale mniejsza z tym. Idziemy wykonywać zadania dalsze poboczne, które są w tej mieścinie chyba. Tak, w tej mieścinie bodajże są. A ostatnio nam się udało wykonać zadanie z trucizną. A teraz? A teraz pójdziemy co? Tutaj jest... Znajdź wyposażenie technomantów, znajdź badania... Zabierz szarańczę burzową. A tutaj znajdź złodziei. Znajdź artefakty. Dobra, no czyli pójdziemy sobie tych złodziei w takim razie. O ile ogarnę drogę do nich. Tutaj, tędy. I tędy, i tędy, i tędy. O Boże, chyba już nie ogarnąłem. No to z powrotem idziemy tędy. No tu jest zejście. No tu to jest spoko. Tu jest ten łazik cały, to też spoko. Ale, ale my tych złodziei chcemy. Konkretnie tych złodziei. Jakiś teleport by się przydał w sumie, żebyśmy się mogli tak szybko teleportować.
Albo skróty jakieś chociaż, no. No tu ile, tyle wiary. Potem znajdziemy złodziei, znajdziemy artefakty. I to tyle? Oni są tutaj? Tak, oni są tutaj gdzieś do góry. Tu był problem z tym, z tym, z tym podtruwaniem. Tutaj są złodzieje, których trzeba za-, zalikwidować.
Hey.
Hey, can I help you?
I'm just gonna cut to the chase. I need some serum, a lot of it. And from what I've heard, there's a way to make it quickly with you. With the turbines. I keep a low profile.
Yeah, you look like the tough type, but I don't know you. Never seen what you can do. Good. I need you to steal some gear from the site right behind us. Watch your ass, though. We've hit the place enough times they've started noticing what parts are going missing and have added a lot of guards lately. If you get caught,
Yeah, we're
No dobra, to raczej yy, trudne nie jest. No, tu schodzimy na dół. No, czy po prostu musimy się, no właśnie, tak myślałem, yy, naparzać. Ale dostał, dostał, dostał. Ale dostałem mocno dosyć czwórkę. Zapomniałem, czy przeciwnicy już nie są tacy słabi, jakby się można wydawać. No jeszcze poziom zyskałem, to teraz mogę ten kostur się nauczyć. A Boże sięki, tak to jest. Jak gra nam nie chce sugerować, że zaraz będzie... A w sumie nie. Prawdopodobnie gra nam sugerowała, tylko nie zwróciłem uwagi w górny kąt. Dychej. Pa, pa. I dead. Dużo tych strażników tutaj e, nie wystawili. Ale trzeba przyznać, dość mocni byli, bo jednak moi tutaj e, nieźle oberwali. Między innymi Andrew. Ale wpierw e, bierzemy ten poziom. E, poziom łutrzyka już chyba nie. Idziemy w poziom technomanty. Wojownik to co tam nam daje, tutaj też nic nie jest dla mnie. E, tu jest odporność na wszelkie obrażenia. Możemy sam pięć w sumie wziąć też, to by nie było głupie. Ale nie mam energii. Rękawicami. E. A tu? Większość ładunków elektrycznych.
Może chodźmy? Nie, dobra, weźmy, idziemy tu. Tu się uczymy teraz cechy. A ta cecha pozwala przerabiać przedmioty poza warsztatem. Znacznie zwiększa regenerację zdrowia poza walką. Zwiększa szanse powodzenia. Nie wiem, no to gdzieś było takie, że tworzenie. To chyba to, tworzenie. Aha. Tu jest pułapki, ostatni poziom. Tu jest podstęp, który nam bez sensu. Tak myślę, że pójdziemy albo w pułapki, albo w charyzmę. I chyba tak zrobimy. A nie, coś jeszcze było? To genetyka. Ostatni poziom zręczności. Aha, już mamy go. No to teraz możemy iść sobie w co? W siłę, w moc. W siłę, co? A potem w życie? No chodźmy w tą siłę. Super. Lecimy dalej. Przynajmniej lecimy tutaj okraść. Tylko po to, by dołączyć do mm, paczki jakichś kretynów. No come on. Ty jesteś już dobry w tym, co robisz, więc... Tu są zdrowia. Zaszczyczki. Tutaj mamy pułapkę wybuchającą, elegancko. Dobra. No i jesteśmy. Tutaj weźmy, e, ukradnij część turbiny. Wyjdziemy sobie drugim wejściem.
Door's locked from the other side.
Aha.
Guess we're going around.
Hmm, czyli mimo wszystko i tak byśmy musieli pobawić się w rozbrajanie. No, pozbierz go. To znaczy pozbierz go. Głowa z piką. Andrew, mam chyba dla ciebie nową broń, ale nie jestem tego pewien. Yy, nie, nie dla ciebie mam broń. Sorry, że ci tyłek zawracam. Teraz dołączymy do tego śmiesznego gangu. A tu coś jest. A tu? Też jest otwarte. Dobra. Dobra, no to dołączamy do tego śmiesznego gangu.
Here's everything you want.
Well, it's nice to find someone you can rely on. Look, I'm not the group's leader, so I can't make you a member, but go see the boss. I'm sure.
And where do I find him?
Go to the canyons at night, next to the freight elevator. It's where we usually meet. I know it's not official yet, but good to have you with.
Good to be with you.
Okej, czyli trochę chamsko musimy się um, przetrzymać do nocy, co mi się nie podoba bardzo. Chyba że już jest...
Aha, nie, dobra, to w tym samym kierunku. To nawet wam powiem, że elegancko, bo noc powinna zaraz nadejść. Sądząc po tym, jak nie mogę patrzeć w górę, to spodziewamy się, że zaraz będzie noc. Tu jest zejście w dół. No i idziemy, idziemy eliminować króla złodziei, czy tam kogoś z złodziei. Wychodzimy między innymi po artefakty Wallace, Mariner, Marinela, Marineres, Marineris, Kara. What the fuck? Ja ich nie lubię, ja pierdzielę. Głupszych przeciwników nie mogli yy, dać do gry. Naprawdę, uwierzcie mi. Z tak dennymi przeciwnikami jeszcze nie walczyłem, którzy całe swoje życie spędza spędzają pod ziemią. Jeszcze w ten sposób strasznie irytują człowieka. Jebnij go tam prądem. No i właśnie o to chodzi. Dobra, odpalmy sobie pancerz. Wow. A mnie huknął dość mocno. Otwieraj. I? Takich super rzeczy to może tutaj nie mamy. Odpalaj pancerz. Odpal pancerz. Super. Wypatrosz. A to nie ma sensu. Eee, idziemy, zbieramy. Muszę iść. O kurde. Znajdź artefakt. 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 Ja pierdzielę. Powstrzymaj przywódcę. Chyba pójdziemy w ten sposób, no. Pójdziemy tutaj niby, tego przywódcy całego. Wyeliminujemy przeciwników po drodze. Ładny, ładny moment na unik zrobiliśmy. Łe, kurde, nie mam mocy, zapomniałem. No, come on. Jedziesz. Come on, come on. Pięknie. Ta szczelba naprawdę cudotwórcza. Wow, ale dostał. A ten w plery. No proszę państwa, przecież to było piękne. What the fuck? Cholerny kleszcz.
Gdzie on jest? Dalej. Wyłaź. Frajerski kleszcz. A jesteś tu. Wiesz, że cię nie widziałem? Puch! Dobrze, żeś się skitrał, ci powiem. Taki mini bosik. No, rozpadł się, my to go wypatroszymy. I otwieramy skrzyneczkę. Ciekawe, co żeś kolego miał. Czy czego żeś pilnował? No tam zdrowie, to tylko to, co zmarnowałem. Jakiś tutaj człowiek jest. Przeszukaj kolesia. Też nic, myślę, że jakiś fajny asortyment znajdziemy. Żeby jakąś broń albo coś, a tutaj... Tak naprawdę nic, nic, zero. Nieładnie, nieładnie. No przeszukaj. Zero mapę otworzę. Muszę iść tam. Nie znaleziono przedmiotów, typowe. Tu. Tutaj też nic ciekawego. A mogę wspiąć się do góry?
Can't do this.
Nie mogę tego zrobić. Ciekawe czemu. Masz Fobosa, który mógłby bez problemu cię podrzucić tam do góry. Nawet byś się nie sprzeciwiał temu pomysłowi. Albo masz kolegę bez ręki, który też by ci z miłą chęcią y, pomógł. Chociaż obstawiam, że raczej wolałby uniknąć tego rodzaju pomocy. Jednak jak, jak miałby to zrobić z jedną ręką, nie byłby w stanie cię utrzymać. Chłopie. Macie. Puch! Wszyscy ładnie poumierają zaraz. I come on. Fobos jak pierdyknie, to aż kolesia normalnie przerzuca przez całą mapę. Ładnie Fobosik, podobało mi się to. Ale widać, że brakuje nam jednego członka, członka typu medyka. Zapiszmy sobie. Jest! Cała banda. Zabijemy ich i się pozbędziemy raz na zawsze. Cześć kolego! Something wrong is with me. I need more subscribes and one of the likes. Subscribe and like. Thank you so much.